Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Stamper Channel, gdzie chcę Wam przedstawić dzisiaj kolejnego przedsiębiorcę z bardzo ciekawą historią, a będzie nim Jakub Skotniczny. Cześć, Jakub.
Dzień dobry, cześć, cześć, dzień dobry.
Jakub Skotniczny, czyli WINE&more.
WINE&more, dokładnie.
Okej, czyli jak gdyby coś, abyśmy chcieli jak gdyby bawić się w detektywa, rozszyfrowywać, to coś już tam będziemy wiedzieć. Chodzi o wina, ale co to jest to more?
Chodzi o, no właśnie, wina i dużo, dużo więcej, no bo sama nazwa wine jest dosyć prosta, oczywista.
<laughs>
Chodzi o wina. W swoim portfelu mamy wina z Europy. Częściowo wina, które sami importujemy. Ja importuję wina z Węgier, Rumunii oraz Słowacji. Parę lat temu byliśmy w sumie największym, jeżeli chodzi o mój biznes rodzinny, największym importerem win z tych trzech krajów. Mieliśmy jeszcze w swoim portfolio Czechy, ale w tym momencie mamy również Francję, Włochy, Hiszpanię, Portugalię, Austrię oraz Niemcy. No i oczywiście Polskę, bo Polska jest coraz modniejszym kierunkiem nie tylko dla turystów, ale też dla nas. A hasło more, no to jest właśnie to, co jakby wyróżnia ten sklep, to miejsce na mapie Krakowa, ale myślę też na mapie Polski, ponieważ w swojej ofercie mamy czekolady, oleje tłoczone na zimno, polskie, z polskich zbóż, z polskich ziół, herbaty, kawy, piwa i takie rzeczy, które można nazwać słowem delikatesami, ale słowo delikatesy w Polsce na przykładzie Piotra i Pawła to nie zawsze jest dobre połączenie, więc uciekamy od takiego słowa.
Ale generalnie rzecz biorąc są to produkty takie nie w produkcji masowej, tak?
Tak, to są produkty, których nie znajdziecie w supermarkecie, nie znajdziecie w sklepach spożywczych, w dyskontach. To są produkty, które można znaleźć albo w dobrych sklepach z kawami, z herbatami, albo w sklepach tak zwanych kolonialnych, albo w sklepach internetowych, w hotelach, no albo właśnie w enotekach, czy w sklepach z winem, czy w czymś takim właśnie jak Wine and More.
Okej, a my tutaj wspomnieliśmy być może już na antenie, ale na pewno przed naszym nagraniem, że już są dwie lokalizacje w Krakowie, tak?
Okay. Tak, znaczy pierwsze WINE&more powstało we wrześniu 2018 roku, czyli ponad 2 lata temu, a drugie WINE&more otworzyliśmy nieoficjalnie 3 listopada, a oficjalnie 5. Czyli my otwieraliśmy w piątek, a w sobotę zamykali galerię. Był taki ten mały lockdown, no i mamy teraz dwa miejsca w Krakowie. Tak, jedno w Bronowicach na Smętnej 8, a drugie przy Błoniach na ulicy Fosza.
Okej, no dobra. A do tego również gdzieś wasze produkty można kupić online, czy raczej to są punkty stacjonarne?
Jeżeli chodzi o sklep online, to jest kierunek, który mamy zaplanowany do rozwoju w tym roku. Przymierzamy się do zrobienia profesjonalnego sklepu internetowego, który będzie nie tylko jakby menu naszych produktów, które mamy u siebie w sklepie, ale będzie też dawał taką możliwość podpowiedzi, jakie wino jest dobre na ciebie. No bo z piwami i z winami jest tak, że niektórzy lubią aromaty beczkowe, dymne, słodkie, słone. I chodzi o to, żeby tak opisać wina i zrobić taką wyszukiwarkę, gdzie ty określisz właśnie, w którą stronę chcesz pójść i żeby system ci podpowiadał, które wino będzie dla ciebie najlepsze.
Super.
Ale zapytam też troszeczkę o to and more, bo ponieważ jak ktoś mówi, wspomniałeś tutaj też przed nagraniem, a myślę, że to też będzie ciekawe dla naszych widzów, że można kupić czekoladę, można i można być, nawet może być ta czekolada dobra, ale ona nigdy nie będzie taka jak od Was, dlatego że to nie jest zwykła czekolada, tak?
Tak. Zgadza się. Znaczy jest kilka rzeczy. Po pierwsze, te czekolady, które mamy u siebie w sklepie, w sklepach, bo to trzeba teraz się przestawić na dwie lokalizacje. To są czekolady, które są zrobione przez mistrza polskich czekolatierów, więc one są produkowane ręcznie. Czekolada jest z Belgii, a owoce liofilizowane są polskie. Jest to robione na Podkarpaciu, w Korczynie koło Komborni. No i mamy dwa brandy. Wziąłem, żeby pokazać. Jeden to jest taki brand, Choco Wine. To jest taki, ja się śmieję, to jest taki kalendarz adwentowy. Tu jest <laughs> 12 pojedynczych smaków i są smaki czekolad, które dedykowane są szczepom winogron.
Mhm.
Czyli każda z tych czekolad ma inne składniki i inną zawartość kakao. O co chodzi? Są szczepy na przykład takie jak Cabernet Sauvignon, który jest ciężkim szczepem, więc ma 80% kakao. Są czekolady jak z regionu Tokaj, które są zawsze delikatne, słodkie, więc ma 25% czekolady. Tam nie ma wina w środku, tam można znaleźć te przyprawy, zioła, owoce, które odnajdziemy w typowym winie, na przykład Sauvignon Blanc, Syrah, Gewürztraminer, Merlot albo w regionie Tokaj. Więc to jest jeden brand czekoladowy, a drugi brand czekoladowy to jest taka mała czekolada Polish Flavors, czyli polskie smaki.
Mhm.
To mamy czekoladę na przykład smaku sernika, piernika, mazurka, mięty, kminku, jałowca. Czyli tu mamy polskie ciasta albo polskie zioła, czyli mamy dokładnie tak samo. Jeżeli ciasto jest cięższe, to ma wyższą zawartość kakao, jak jest lekkie, to jest właśnie biała czekolada. No i w serniku znajdziemy rodzynki czy skórkę z pomarańczy. I taki śmieszny case. No i tych czekolad nie znajdziecie w sklepach takich popularnych, więc to trochę tworzy unikalność.
Jasne. Mhm.
Trochę one nie są dostępne wszędzie, więc też taki produkt bardzo ekskluzywny, powiedzmy.
Mhm.
Na pewno jest jedno, co wyróżnia tą czekoladę. No jest ona wyjątkowa, nikt jej nie może robić, bo ona jest zastrzeżony, opatentowany pomysł na takie czekolady, więc to jest nasz brand, nasze know-how. No i mamy takie dwa cuda.
No nie, no dobrze, brzmi to super. Teraz pytanie, fajne opakowanie, fajnie to się nawet prezentuje, czyli mówiąc wprost, jak to się mówi, pierwsze co się narzuca, prezent komuś zrobić, tak?
Tak. Dokładnie.
I to jest okej, to jest pierwsze pytanie, ktoś narzuca, a drugie pytanie, które też, że a może sam będę, jak to się mówi, takim, można powiedzieć, osobą, która nie zjada czekolady z masowej produkcji, tylko takie rarytasiki.
Mhm.
Jak to jest z waszymi klientami? Czy rzeczywiście kupują to na prezenty, czy to są jak gdyby wyszukane smaki, które takie osoby korzystają?
Okej. No więc to na pewno jest produkt, który nie każdej osobie przypadnie do gustu, ale jedno wiem na pewno, bo to na każdych targach, spotkaniach, eventach, jak ktoś tę czekoladę spróbuje i poświęci jej trochę czasu w głowie, w nosie i w ustach, czyli poczeka, że ona się rozpuściła, Poczeka, co ona jej daje, jakie ma tam aromaty, jak to się wszystko uwolni i jak zobaczy sobie na skład czekolad, że tam nie ma ani grama chemii, nie ma żadnego E, nie ma nic.
Mhm.
Tam są naprawdę same naturalne produkty i produkty są robione ręcznie, to wtedy ci ludzie zmieniają, mówią, kurczę, to naprawdę jest dobra czekolada. Może nie do jedzenia na co dzień, do zajadania się każdego dnia, ale to jest świetny pomysł na prezent albo świetny pomysł na spersonalizowany gadżet z okazji świąt, czy z okazji jakichś eventów firmowych, no bo można dołożyć bardzo ładną banderolę z logo firmy, z życzeniami i to coś takiego wręczyć swoim klientom.
Mhm. A powiedz potem, bo raz, że wspomniałeś, jest to firma rodzinna, tak?
Tak jest.
Więc jak to w Twoim przypadku, czy jak to się mówi, od zawsze wiedziałeś, że to jak gdyby ten kierunek będzie, czy jak to?
Od 2007 roku prowadzimy hotel czterogwiazdkowy na Podkarpaciu, Dwór Kombornia Hotel and Spa i od tego cała moja przygoda jakby z biznesem rodzinnym się zaczęła. Powstał hotel, później zaczęliśmy importować wina do Polski, później zaczęliśmy mieć swój brand czekoladowy, później wprowadziliśmy na rynek swoje oleje pod naszym brandem. Mamy 7 olejów tłoczonych na zimno, produkowanych na Podkarpaciu. Takie cuda jak olej z czarnuszki, konopny, pestki z dyni, ostropest i klasyki jak słonecznik czy rzepak. Mamy też swoje nalewki pod naszym brandem. Mamy 4 smaki nalewek: malina, aronia, cytryna, żurawina. No więc jakby jestem stricte związany z biznesem rodzinnym, bo prowadząc sklep w Krakowie, mam te produkty, które są dostępne w Komborni, które sami produkujemy lub sami dystrybuujemy w Polskę.
Mhm. Mhm.
WINE&More to jest mój brand. To jest tak, że ja spędziłem w swojej firmie rodzinnej ponad 9 lat, wyprowadziłem się z Krakowa, jak byłem dosyć młody.
Mhm.
No i stwierdziłem, że przygodę z hotelarstwem, z gastronomią w pięknej Komborni, ale to jednak jest wieś na Podkarpaciu koło Krosna, na jakiś czas trzeba zakończyć, trzeba zrobić coś swojego, żeby się wykazać, pokazać, że się potrafi, zobaczyć, czy się czegoś nauczyło przez 9 lat pracy w hotelarstwie. No więc prowadzę sobie taki mały, skromny sklep, a w tym momencie już 2 sklepy.
Jasne. No to zapytam Cię właśnie o to, co też tu się spotykamy w tym temacie pandemii COVID-u, jak gdyby ten biznes 2,5 roku, to czyli już działałeś sporo przed pandemią.
Tak. Tak.
Jak ta branża się dostała, mówiąc wprost, uderzeniem od pandemii, tak?
Znaczy, ja mam to szczęście, że lokal, który prowadziłem, był jakby lokalem, jeżeli chodzi o miejsce, który był rodzinny.
Mhm.
Więc odpadał mi aspekt, który zabił większość gastronomii, hoteli, pensjonatów, apartamentów czy sklepów, czynsz, który o dziwo, czego nie jestem w stanie zrozumieć, dużo miejsc w Krakowie w ogóle nie wychodziło naprzeciw, nie obniżało czynszom lokali, jak były zamknięte i lokale musiały się zwijać, zamykać swoją działalność, no bo kto wytrzyma 3-miesięczne niepłacenie czynszu, bo płacenie czynszu na poziomie 25, 30, 40 tysięcy, jak nie ma przychodów.
Tak.
Więc jakby to mnie uchroniło, że jestem ciągle na rynku. Punkt drugi, Mój biznes winem jest zupełnie inny w mojej ocenie niż każdy inny dostępny, ponieważ prowadząc sklep, a Smętna to są Bronowice Wielkie, czyli nie centrum miasta, wiedziałem, że trzeba tam wymyślić coś, żeby ludzie chcieli tam przychodzić, więc prowadziłem degustację win regularnie co 2 tygodnie, jeżeli można było.
Mhm. Mhm.
Później prowadziłem tylko w wersji internetowej, czyli co czwartek albo co środę bezpłatny opis win, żeby ludzie posłuchali sobie o tych winach. I jak sobie policzyłem, w ciągu 2 lat prowadzenia małego sklepu na Smętnej udział w moich degustacjach wzięło prawie 1000 osób, co uważam, że jest fenomenalnym wynikiem, bo sklep był poza centrum, nie było wielkich nakładów jakby finansowych na reklamę, to wszystko było z polecenia.
Mhm. Mhm.
I chyba to, co spowodowało, że otwierałem drugi sklep, to jakby zobaczyłem, że pomysł na to, żeby prowadzić sklep w taki inny sposób, bez jakiegoś, użyję słowa zadęcia, tylko po prostu, żeby oferować wino dostępne dla każdej osoby, która chce się na winie napić.
Mhm.
Nieważne, czy ty się znasz, czy jesteś profesjonalistą, czy masz kursy winne, czy byłeś w wycieczce winnicy, ale jeżeli ty chcesz napić się wina, to my w swoim portfelu mamy wino, które odpowiada i tym znawcom, czyli te trudne wina, i tym laikom, czyli wina, które są dla osób, które po prostu lubią się napić wina i to chyba się samo obroniło, tak naprawdę.
Mhm. Mhm. A w ogóle, no bo generalnie tak jak mówimy tutaj o produktach, ja nie chcę używać słowa koneserskich, ale dla osób, którzy mają większe wymagania, mówiąc wprost, tak, więc tutaj kwestia jest taka, że zapewne tamte osoby też prowadzą swoje biznesy, więc tutaj mamy jak gdyby system naczyń powiązanych, jak to widać.
Tak jest.
Jakie są Twoje rady? Co ten przedsiębiorca powinien teraz zrobić, żeby skutki kryzysu były jak najmniejsze?
I ja mogę powiedzieć to, co ja zrobiłem. Ja nie zmieniłem kompletnie nic. W sensie z każdą osobą, którą rozmawiałem, jak otwierałem to drugie miejsce, to jak przychodzili klienci, którzy obserwowali mój poziom degustacji, jak obserwowali, jak się komunikuję z klientami w social media, oni powiedzieli, że cały czas idziesz dokładnie tą samą ścieżką, czyli w ten sam sposób się komunikujesz, pokazujesz nowe rzeczy w ten sposób i nie widać po tobie jakby zmartwienia dnia codziennego.
Mhm.
Tak jest.
Jakub, dziękuję Ci bardzo za to, że nas odwiedziłeś.
Dziękuję również.
To jeszcze nie koniec naszego spotkania, dlatego że mamy jeszcze kilka punktów.
Mam nadzieję. Dobrze.
Po pierwsze poproszę Cię, żebyś sobie wylosował jedno pytanie. Zobaczymy, co jeszcze, jaką jeszcze Twoją cechę poznamy.
Nie czytam, nie czytam.
Nie czytaj, nie czytaj.
Okej, dobrze.
Jest też z drugiej strony, więc generalnie rzecz biorąc ok.
Proszę bardzo. A, okej. Czyli odwracasz na drugą stronę, dobra.
<laughs> To więc której strony?
Teraz.
Teraz. No właśnie, no generalnie <laughs> rzecz biorąc, myślę, że dobre pytanie już miałem. Co jest potrzebne, żeby żyć pełnią życia?
Dobre pytanie. W dużym skrócie Myślę, że jest wiele potrzebnych rzeczy, ale chyba takim najważniejszym to jest po prostu work-life balance. Jak pracowałem w hotelu na Podkarpaciu, to była praca przez 7 dni w tygodniu, czyli każdego dnia przychodziłem do pracy, no było tyle obowiązków, tyle jakichś eventów, rzeczy, które trzeba dopilnować. I w pewnym momencie człowiek uświadomił sobie, że wszystko jest fajnie, tylko że życie leci sobie swoim torem i taka praca jest fajna dla osób, które mają, nie wiem, rodziny, dzieci odchowane, dom wybudowany, psa, kota i wracają wieczorem do domu i wszystko jest już po staremu, nic się w jego życiu nie zmieni. Natomiast młody człowiek potrzebuje trochę wyzwań, potrzebuje trochę rywalizacji, więc w pewnym momencie odkryłem cudowną rzecz, w której się spełniam, czyli biegi, które po pierwsze pozwalają mi się zresetować, uspokoić, zregenerować psychicznie, a po drugie zawsze jest gdzieś tam podczas zawodów taki aspekt rywalizacji, więc w tym momencie bardzo cenię sobie to, że mam pracę, którą muszę wykonać, bo jestem pracoholikiem, więc bardzo lubię pracować. Uwielbiam czas, który mogę poświęcić na swoje hobby, czyli na bieganie. Czyli czasem muszę wstać o 6, o wpół do szóstej, pójść zrobić trening, żeby mieć na sam koniec wieczoru czas na swoje życie prywatne. Więc tak z mojej perspektywy ten work-life balance, który każdy musi sobie wypracować chyba pod siebie.
Jeszcze jedno, Jakub, tak na koniec, ponieważ chciałbym, jesteś niezwykle ciekawą osobą, mówiąc wprost, i fajnie to wszystko, jak to się mówi, gdzieś tam wygląda i zapowiada się, ale zapewne otaczasz się też również ciekawymi osobami, więc w związku z tym, że chciałbym, żeby ten nasz cykl miał jak gdyby ciągłość, więc jeśli chciałbyś kogoś zarekomendować, to to jest właśnie też ten moment.
Jasne. Ja myślę, że osobą, która może Wam dużo poopowiadać o tym, jak się jego biznes pozmieniał w tym roku, jest Andrzej Jakliński z Biura Nieruchomości Północ. Świetny człowiek, który właśnie cały swój biznes w tym momencie opiera na franczyzie. A drugą osobą, którą mogę zarekomendować, jeżeli się Andrzej nie zgodzi, jest Liwiusz Misiaszek z Biura Podróży Air Tours Club, który też musiał całkowicie zmienić postępowanie w rynku podróży, w rynku biura podróży w tym roku.
Super, więc może jak to się może się i jednemu i drugiemu panu jak gdyby z nami spotkać, więc porozmawiać i przekazać swoje również wskazówki dla biznesu, no ale przede wszystkim właśnie pokazać swoją historię i jak udało im się przetrwać pandemię i jakie zmiany wprowadzali.
Mam nadzieję.
Więc już na te odcinki oczywiście Państwa zapraszam. Jakub, dziękuję Ci jeszcze raz za to, że u nas dzisiaj wszedłeś.
Dziękuję również.
Życzę naprawdę sukcesów na przyszłość, no i żeby biznes się po prostu rozwijał.
Dziękuję.
A Państwu, jak to się mówi, życzę również takich smacznych prezentów i zapraszam na kolejny odcinek, w którym przedstawię kolejną osobę. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.